Jej! Zobaczcie, ile zwierzaków!
To jest piknik czy zoo?
<laughs> Nie da się ukryć, że dużo tu zwierzaków.
A to króliszek tutaj.
O, to królik Lili i Piegus.
Hola, conejito. Cześć, króliczku.
<laughs> Piegus chyba lubi twoje buty, Maniek.
Cześć wszystkim. Przepraszam cię, Maniek. Piegus jest głodny, bo już czas na jedzenie. Hej, może ktoś z was pomoże mi go nakarmić?
Ja chcę, ja chcę! Bardzo proszę, Piegus. Gryzu, gryzu, gryzu!
Eee, potrzeba więcej marchewek.
Mam jeszcze jedną pod kocykiem w koszyku piknikowym. Do zobaczenia później.
Wow. <laughs> Hej, to Kaloszka.
O, cieszę się, że nas spotkała.
Ech. Kaloszka, siad! <laughs> Ech, mam posłuch u psów.
Abuelito przyszedł z Chulo.
Cześć, Abuelito! Cześć, Chulo!
Ola narzędzia, ola Maniek.
Pozwól, że się tym zajmę. Chulo, siad! He, widzicie? Gdy chodzi o psy, to potrafię je zaczarować. O, nie, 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 piesku, nie, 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 nie. <laughs> To łaskocze.
Rzuciłeś wyjątkowo silne zaklęcie.
O, och, co ty popraw? Ty też?
Witajcie! Dobrze wam na pikniku?
Si, nigdy nie widziałem tylu zwierząt, co tutaj.
Śliczne, puszyste króliczki i szczeniaczki.
O, on nie jest ani śliczny, ani puszysty.